Strażacy ochotnicy ze wsi Szuć w gminie Jedwabno mają powody do zadowolenia. Uroczystym przecięciem wstęgi w Dniu Strażaka otwarto tu bowiem nową remizę.
Zauważyliśmy, że takie remizy są potrzebne w poszczególnych miejscowościach. One pozwalają być mieszkańcom bardziej mobilnymi, ale też z drugiej strony zapewniają większy poziom bezpieczeństwa i to jest szczególnie w tych dzisiejszych trudnych czasach bardzo ważne.
Na nową remizę strażacy czekali długo. Jej budowa była możliwa dzięki dofinansowaniu z programu inwestycji strategicznych Polski Ład.
trzydzieści cztery jednostki w powiecie szczycieńskim i ta jedna w Szuci jest bardzo ważna, bo dojazd do dróg krajowych, dojazd do pożaru, dojazd do wypadku jest bardzo ważny i ten czas musi być jak najkrótszy.
Nowa remiza zapewni strażakom komfort i warunki pracy, jakich dotąd nie mieli.
Są dwa stanowiska do, do samochodów, mamy dużo salę integracyjną taką na górze, jest kuchnia, są szatnie, są y, pomieszczenia gospodarcze. To jest rozwój dla straży w O S P Szuć. Wiadomo, że y, młodzież y, będzie miała, będzie miała się gdzie szkolić, my będziemy mieli dużo lepsze warunki w-, niż poprzednie.
Bohaterstwo, jakimi się, jakim się wyróżniacie jako, jako ochotnicy strażacy, bo ciesząc się najwyższym zaufaniem wśród społeczeństwa, zasługujecie na wszystko, co najlepsze.
Podczas uroczystego otwarcia nowej remizy O S P Szuć nie zapomniano również o uhonorowaniu strażaków, którzy szczególnie wyróżnili się w trakcie służby.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.